Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około sześćdziesiąt kilometrów na południe od Łodzi. Jego długość to siedemnaście kilometrów, szerokość około dwa i pół, a średnia głębokość trzy i pół metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
Jednak jesteśmy. Zdecydowaliśmy się nawet na te dwa dni przyjechać. Półtory właściwie.
Półtorej.
Półtory dnia. No ale pogoda jest super gorąca, no w mieście ciężko wytrzymać. Tutaj jednak woda. To silniczek chodzi. Jedziemy.
Ja chyba włożę do tej lodówki, bo...
I możemy jechać. Chcesz wepchnąć?
No, bo, bo...
Znaczy, jedziemy już całkiem nieźle. Dobra, lodóweczkę wpychamy.
O Jezus, ale już chłodny. O Jezus. Dobra, chyba wiesz. Odkręć mi słoik od razu.
Proszę.
A Elżbieta podczas jazdy gotuje. No niestety teraz na kuchence bez kardana musi trzymać. No ale chciała mieć kuchnię jak w domu, to ma jak w domu. <laughs> No my, my nie gotujemy na jakichś tam długich odcinkach, przecież nie pływamy tutaj, to w sumie kardan to jak kwiatek do kożucha.
Najwięcej jak na tamtym maku pierwszym było. I co gotowaliśmy?
Jednak tutaj można troszkę odpocząć.
Powiedz, czy bardzo ciepło chcesz?
O, nie, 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 nie rób gorąco.
No tyle, żeby nie było tłuste, bo makaron to...
To już ostatnie chwile są tego ciepełka takiego konkretnego i pogody, bo no niestety zapowiadają, że się pogoda zepsuje. Ma być troszkę chłodniej, no i mają przejść jakieś nawałnice. Miejmy nadzieję, że <clears throat> tu nas oszczędzą.
Ale ładnie płyniemy.
No i dobry wiaterek. Bajdę windzik.
Akurat nie jest za gorąco, nie?
Obiadek zjedzony w tempie ekspresowym. Końcóweczka. Mm. Ciach. Cienka zupka wybita.
Ale miałeś z mięskiem też.
Z mięskiem, tak?
Nie widziałem, ty kurczę.
Jakoś nie zauważyłem.
Bo głodny chyba byłeś.
Taki sam. O, już. No, wiaterek siada, no ale już mamy galancie zrobione. Drogi. No jesteśmy już w Słonecznej, silnik chodzi. Żagielki zrzucone. Za chwilę będziemy podchodzić.
No, w ekspresowym tempie wszystko przygotowane. Elżbieta tam hamaczek już ma założony. Mój leżaczek też. Bo wypoczynek krótki, intensywny ma być. Byłem już sobie popływać. O, woda tutaj nie wygląda zachęcająco, ale jak się tam chwilkę dalej wypłynie, to już jest o wiele lepiej. No i troszkę chłodniej, chociaż woda jest bardzo ciepła. No jest super, no. Nie można narzekać. Ale no dobra, trzeba się czegoś napić teraz. Schłodzonego, mam nadzieję, że już lodówka zdążyła trochę schłodzić. Tym razem ratuję się piwkiem, które Aneska z Robertem przywieźli z Chorwacji. Także chorwackie piwko Karlovačko. No, Karlovačko to Karlovačko. Pyszne, bo zimne. Mm. A tak w ogóle ślepy jestem, ale ile to ma? Aha. pięć procent. Także. <clears throat> Oj, super. Na jeziorze pusto. Na razie przy brzegu też tu nikogo nie ma. No i bardzo dobrze. W lesie spokojnie. To odpoczywamy.
I wężyk. No wrócił.
Leśny człowiek.
Leśny człowieczek, tak. Ale proszę. Zbierał. Ela uzbierała. Proszę. Jeden, a tu drugi. O. Zachodu słoneczka dzisiaj nie będzie, bo już chmury niestety się nasunęły. Miejmy nadzieję, że nic nie będzie z tego.
Widzisz, widzisz, no.
Ale co, co, Elu, co nazbierałaś?
Nie, urwiesz jeszcze.
Grzyby?
Jeżyny.
A jeżyny?
Nie mam co już przynieść.
Nie, Ela, Ela wie.
Nie. Nie, to zbierasz też, teraz dojrzewają.
Drzwi.
A przecież wszystkich nie wyzbierałam.
Naprawdę jest wysyp jeżyn.
Komu się chce pić, to polecam.
Słyszałem to w telewizji.
Ale co?
Wysyp jeżyn.
Jest.
No.
Ale jagody to powiem ci, że strasznie szybko stają. Gigantycznie.
Ale co ty jagody widziałeś na kurka wodna to jest?
To niewiele było jagód.
Na rynku ja to nie jestem, nie zbieram, ale rodzice No mówię, no w porównaniu z zeszłym rokiem.
Ale to, ale akurat tutaj to kiepsko, no.
Elu?
Wiadomo, już nie.
A kiedy pierwsze?
Dzisiaj pieczone.
Ojejku.
Po prostu przyschły. I sobota, już jedenasta. Śniadanko trochę później zjedliśmy. Teraz dopijam kawkę. Wyniosłem leżaczek na dziób, bo tylko tam jest trochę czuć ruch powietrza. No niestety woda tragiczna. Także za długo tu nie posiedzimy. Dzisiaj i tak no mieliśmy wieczorem dopiero wracać późnym, ale nie wiem jak to będzie. Chyba że będzie jakiś wiaterek do przemieszczania się, no to bo na razie to nie ma nic. Elżbieta korzysta z hamaczka. To jednak będziemy musieli trochę tu posiedzieć. Bo jak hamaczek rozłożony. Mówi, że przy intensywnym bujaniu ten pęd powietrza ją chłodzi.
Chłodno.
No to.
No to słoneczna zostaje. Reszta jachtów jeszcze. Albo jutro dopiero będą wracać. A my przed siebie. Akurat mamy dobry wiaterek, także możemy jechać spokojnie do portu. No więc idziemy już na pełnych żaglach. A my powoli, nie za szybko już teraz, bo troszkę tutaj na przewężeniu wiatr przysiadł, ale cały czas do przodu jednym halsem, także najważniejsze.
Nawet.
Zbliżamy się metr za metrem do celu. I gardziołko przy Zarzęcinie mamy za sobą. Od razu zrobił się równiejszy wiatr. Nie jest zasłonięty przez wyspę, bo akurat z tej strony wieje. No i proszę, od razu milej.
Zarzęcin. Coś tam w oddali mruczy, no bo około siedemnastej zapowiadali jakieś burze. No cały czas na okrągło jakaś chmurka gdzieś się przesuwa. Raz ją widać, raz słychać.
No, torby przygotowane. Elżbieta tam już, już czeka, już czeka. Już uff, się nie może doczekać. Nie wiem dlaczego, bo to dzisiaj nie powinniśmy wyjeżdżać, także. Ale no niestety uciekamy dzisiaj. Dobrze, że w ogóle byliśmy. No to co? Tym spokojnym zalewem żegnamy. Do następnego.